Cześć, nazywam się Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Dziś chciałem opowiedzieć o najnowszym sondażu Ipsosu, gdzie Szymon Hołownia osiąga wynik sześć procent. Może to być tak, że w następnych wynikach Szymon nie osiągnie progu wyborczego. Zastanawiające jest, co się dzieje z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. Wyprzedza ją Lewica, Konfederacja, później jest Koalicja Obywatelska, a na końcu PiS. Może się znudził swoim wyborcom, a może nic nie ma do zaoferowania. Może ludzie się po prostu zorientowali, że nie chodzi o wygranie z PiSem, a dorwanie się do koryta i zebranie subwencji partyjnej. Pokażę Wam jeden przykład, dlaczego ludzie może już odwracają się od Szymona Hołowni. Są sondaże, które mówią, że w jednym bloku opozycja wygrywa wybory. Ale formacja Szymona Hołowni cały czas za argument stawia, że my mamy wewnętrzne sondaże, że tylko dwa bloki wygrywają z PiSem. Okej. Była sytuacja taka, że wczoraj na spotkaniu z Szymonem Hołownią zadał mu jeden widz pytanie, że jakie macie swoje wewnętrzne sondaże, zapytał się o pracownię, ale Szymon Hołownia mu jednak odpowiedział, że my nie mamy swoich wewnętrznych sondaży i bazują na tych, co pojawiają się w mediach. Czyli jednak kłamali opinię publiczną cały czas.
Ja nie wierzę w to, jak zobaczyliśmy już te kolejne e, sondaże, znaczy te, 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 te prawdziwe wyniki, surowe wyniki, ja nie wierzę w to, że Konfederacja ma trzynaście procent. Nie ma takiego trendu. Nie ma takiego trendu, bo widzimy inne sondaże. Sondaże, ja to wiem od kampanii prezydenckiej, zawsze czyta się w trendzie. Nigdy nie czyta się jednego sondażu. Zawsze czyta się ich kilka. Patrzy się, jak pracują w ciągu miesiąca, bo to jest bardzo niedoskonałe narzędzie, zwłaszcza w turbulentnych czasach. Jeżeli pan mnie pyta, jakie sondaże pokazują, że dwie listy bardziej niż jedna lista, mógłbym panu, jeżeli pan chce, czy na Twitterze, czy w innym miejscu, wymienię kilkanaście z ostatnich miesięcy. Ostatni był choćby Pollster, który był robiony. Nie, nie, my nie publikujemy, ale są, ale oczywiście, że były. Dziennik Gazeta Prawna je publikował. Nie, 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 nie. Nie, my się, my się powołujemy i na ten Pollster, który teraz robiliśmy. My jesteśmy biedną firmą. Nas stać było na zrobienie może dwóch, trzech sondaży takich, które to pokazywały, ale my bazujemy na tych sondażach, które są dostępne publicznie. One są
A najśmieszniejsze jest to, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt miała przekaz medialny taki, że wspólna lista pompuje Konfederację. Teraz nie ma wspólnej listy, a Konfederacja ma jedenaście procent, a Polska dwa tysiące pięćdziesiąt tylko sześć procent. Kto w ogóle wymyśla im spiny? Od Szymona Hołowni i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt odwróciło się też dużo młodych osób, bo pewnie pamiętacie, jaki dał wywiad w Radiu Z dla Rymanowskiego. Powiedział, że chce zabrać gotówkę, a praktycznie wprowadzić tylko plastikowy pieniądz.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba przyjąć.
Szymon Hołownia jest gościem Radia Z.
Teraz możemy powiedzieć szczerze, że Szymon Hołownia na tym ostatnim spotkaniu, które się odbyło i opowiedziałem o tym przed chwilą, palnął totalną głupotę. Powiedział, że powinno się ograniczyć lub zamknąć Twittera. Czy to nie jest uderzenie w wolność mediów, wolność wypowiedzi?
To jest miejsce, które oczywiście mogło służyć i kiedyś służyło wymianie informacji i w niektórych zakątkach nadal temu służy, ale wygenerowało tyle nieszczęścia na świecie, tyle nienawiści, tyle bezkarnego pogardzania innymi, co później psuje całą debatę, że należy to zamknąć albo ograniczyć. Należy nauczyć się korzystać z mediów, w, nauczyć się nawzajem znowu rozmawiać ze sobą tak, jak kiedyś rozmawialiśmy.
Konfederacja od razu podłapała temat i od razu wylądowała jego wypowiedź na ich profilu. A potem się dziwić, że traci wyborców. Już mi się nawet nie chce mówić o tym, co zrobił Szymon Hołownia na tym spotkaniu, bo przeszło to mój stan umysłu. Ale opowiadał o klauzuli sumienia, gdzie każda kobieta, która znajdowała się na tym spotkaniu, powinna po prostu uciec. Ale jednak nie łudźmy się, bo interes partyjny to jest interes partyjny i zawsze tak będzie. Najpierw jestem ja, potem są współpracownicy, potem jest interes partyjny, a potem są wyborcy. I tak zawsze będzie i było. Dziś Szymon Hołownia zrozumiał pewnie, że partyjne sondaże są bardzo słabe. sześć procent. I zrobił swojego live'a. Niestety dramatyczny jest ten live. Pokażę wam go za chwilę. Ciężko się go będzie oglądało, jednak zobaczcie, jak frustracja polityka, co robi frustracja z polityka, jeśli włożyło się, może nie serce, może nie, ale energię, pracę, wytrwałość, a mogło się zająć czymś innym. Jednak pewnie interesy innych ludzi były włożone w ten projekt i pewnie ten projekt nie wypali. Zobaczcie, czasami zastanówcie się, co robicie i czy polityka jest rzeczywiście dobrą sprawą w tej grze. Cześć, dziękuję, pa.
Przecież te smęty, przecież te frustracje, przecież te żale, przecież te jęki, przecież te szantaże, przecież te groźby, które po tej stronie padają, przecież tego się słuchać nie da. Przecież to jest jakieś, jakieś przerażające dołowanie ludzi. Możecie mnie sobie straszyć piekłem, srekłem, cokolwiek tam sobie wymyślicie. Możecie mi opisywać temperaturę w kotłach, zapowiadać mi darcie pasami, wieszanie za żebro jak Janosika, albo jeszcze inne historie. To nic nie zmieni. Nadal przegramy z PiS-em. Możecie sobie próbować zabić Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Próbowaliście już wiele razy również po tej opozycyjnej stronie. I co? I rośnie od tego opozycji? Tylko spada. Tylko spada. Więc możecie nas zabić, możecie nas próbować, jak słyszę, wepchnąć pod próg, zrobić cztery procent, żebyśmy wrócili na kolanach. Przecież słyszałem to bezpośrednio. Tylko że wy się wtedy też na tych kolanach znajdziecie. Nie wygracie na kolejny festiwal agresji i frustracji, w, wzajemnych oskarżeń i, i żółci tak naprawdę.